Witam, kochani, Was wszystkich bardzo serdecznie. Ponownie z mojego ogrodu. I dzisiaj taki, no raczej króciutki filmik, ale jakże bardzo ważny, bo chciałam Was ustrzec przed pewnym szkodnikiem, który może nam zniszczyć bardzo szybko uprawy. Ja tego szkodnika świetnie znam, bo już nieraz się borykałam z nim w domu, właśnie na liściach kwiatów domowych. I powiem Wam, że nie spodziewałam się, że wejdzie mi w ogrodzie na pomidory, a tym szkodnikiem jest przędziorek. Przędziorek, który uwielbia takie warunki do rozwoju, jak teraz właśnie ostatnio mieliśmy, czyli były upały, bezdeszczowo. On nie lubi wilgoci i dlatego potrafi szybko w ten sposób opanować nasze uprawy. Należy pomidory. No, tego się nie spodziewałam. Już szybciej bym tutaj obstawiała ogórki. No ale cóż, wiem, że i na pomidory też może wejść, jednak ja się jeszcze nigdy z tym nie spotkałam. I zorientowałam się wczoraj, tak na dobre już, że mam przędziorka na pomidorach, bo jak y, przygotowywałam się do y, nagrywania filmu dla Was ze spacerku w ogrodzie, tak, pokazywałam prysznic, jacuzzi u mnie, to zobaczyłam na tym pomidorze i już nie miałam wątpliwości, że to jest przędzior. Widać, zobaczcie, zniszczenia i takie, takie, taki wyssany sok, takie kropki właśnie żerowania przędziorka. Powiem Wam, że naprawdę jestem wściekła, jestem zła i na siebie też, bo no jak to, ja nie przejrzałam liści. Zawsze, słuchajcie, przeglądam liście. Jeżeli widzę jakieś podejrzane choroby, ja to już nie mówię tam o zarazie ziemniaczanej, tak, bo takiej też od kilku lat już nie mam u siebie w ogrodzie, chociaż nie wiadomo, jak to może być, no ale dzisiaj o, o przędziorku. Wiecie, na pierwszy rzut oka, no cóż, pomidory różnie się zachowują, tak? Często właśnie żółkną im liście, tak? W szczególności te dolne, które z czasem obrywamy, bo one się no jakby zużywają, pomidor wyciągnął z tego liścia, co miał wyciągnąć dla siebie i po prostu odrzuca, tak? I to właśnie może być, <laughs> moi drodzy, bardzo mylne. Pomidory również mają różne choroby grzybowe, czasami takie w ogóle drobne choroby, które, wiecie, no nie przeszkadzają w tym, żeby pomidor dalej sobie egzystował, żeby sobie dalej rósł. I dlatego ja jakoś tak, wiecie, no nie zwróciłam na to uwagi, tylko obrywałam liście te właśnie brzydkie od tych pomidorów, ale po czasie Stwierdziłam, że jednak jest coś nie tak. To jest niemożliwe, żeby w tak szybkim czasie zostały zniszczone, słuchajcie, praktycznie całkowicie, zobaczcie, liście tych pomidorów. Na szczęście nie zdążył się jeszcze rozpowszechnić mi w całym ogrodzie, a przynajmniej nie widać jeszcze go żerowania. O, zobaczcie, tu Wam chcę pokazać, jak są zniszczone i zmasakrowane liście. Także wiecie, kochani, ja zorientowałam się na dobre, tak jak Wam mówię, dopiero wczoraj, bo bez lupy lub właśnie jakiegoś szkła powiększającego często nie, nie widać jest, nie widać jest tego szkodnika, bo to jest taki mały pajączek, roztocze, maleńkie, który ma cztery fazy rozwoju. Są to najpierw jaja, larwy, nimfy i postać dorosła. Występują w różnych kolorach. Jest to kolor żółty, brązowy, pomarańczowy, zielony. To wszystko też zależy od pory roku, jaki kolor one przybierają. I, i yy, dlatego też no, często nie widać jest osobniki, osobników dorosłych, natomiast jest pełno, pełno właśnie larw, jaj, no czego nie widać gołym okiem. Trzeba naprawdę dobrze się przyjrzeć lub użyć y, jakiegoś szkła powiększającego, żeby stwierdzić, że, że to jest przędziorek. Czasami wystarczy, wiecie, tylko bardzo dobrze umyć roślinę zwykłą wodą, ale przecież ja nie będę lała pomidorów wodą ze szlaufu, ani nosiła je do wanny z tymi workami, <laughs> tak. Wiadomo, pomidory, pomidorów się nie polewa raczej po liściach wodą, ale są przypadki, kiedy można to robić, ale to też Wam o tym yy, zrobię kiedyś film. Także kochani, ja tym razem postawiłam na olejek Nim. Ja jeszcze nie używałam tego preparatu, tego produktu ani u siebie w domu na rośliny domowe, ani tutaj w ogrodzie. Już go zakupiłam, powiem Wam, dosyć dawno, właśnie na wszelki wypadek, bo słyszałam o tym olejku bardzo dużo dobrego. Właśnie, że jest taki, wiecie, bakteriobójczy i świetny na różne szkodniki, nie tylko na przędziorka, a do tego jeszcze wzmacnia nasze rośliny. No więc zobaczymy.
Zobaczymy, co on tutaj u mnie zdziała. Jest to produkt w stu procentach naturalny. Ja rozrabiam, znaczy rozrobiłam go. Tutaj mamy w tym opryskiwaczu dwa litry wody, więc na jeden litr <clears throat> wody wlewamy od pięciu mililitrów do dziesięciu. Porządnie mieszamy. Ja dałam tutaj parę kropel płynu do mycia naczyń. I słuchajcie, najlepiej jest go rozrabiać w ten sposób, że nalewamy troszeczkę ciepłej wody. Ciepłej, ciepłej wody, to jest bardzo ważne, nie gorącej, ale ciepłej, bo wtedy on bardzo dobrze się w takiej ciepłej wodzie rozpuszcza, tak? Mieszamy porządnie i dolewa, uzupełniamy resztką wody. No też dobrze by było, żeby takiej, wiecie, ciepłej, żeby on po prostu y, nam się jakby no, nie ważył w tym, w tym naszym opryskiwaczu lub tam pojemniku, w którym to robimy. Ja mam, tak jak mówię, pierwszy raz do czynienia z tym i tak jak właśnie zauważyłam, że czym chłodniejsza woda, tym bardziej on się osadza na ściankach właśnie butelki. Także wymyśliłam też sobie takie coś, że wiecie, jeżeli oprysk robię dosyć długo, a może być chłodniej i on szybko będzie tutaj, ta woda będzie no, szybko się oziębiała, to co jakiś czas można to wstawić do takiej, wiecie, ciepłej wody, całość w jakimś garku, tam czy wiecie, czy, czy, czy w jakieś miejsce, wiaderku, wszystko jedno, oby trochę ogrzać, tak, ogrzać tą ciecz naszą, którą będziemy pryskali pomidory. Także no, wiecie co, no co, no pryskamy, tak? Idę tam od razu najpierw do tego najbardziej zaatakowanego pomidorka. O, i pryskamy. I pryskamy sobie właśnie, słuchajcie moi drodzy, od spodu, tak? U mnie już słońce zachodzi, jest wieczór, więc ja już mogę takie opryski robić, no wiadomo, lepiej nie robić żadnych odprysków w pełnym słońcu. Także tak. No i co, kochani? Wszedł mi również do szklarni. Przędziorki bardzo łatwo przemieszczają się z wiatrem. A że y, u mnie często wieją wiatry właśnie y, od południowego zachodu. I tak mam tutaj te drzwi właśnie od tej strony.
I też zobaczcie, właśnie tutaj, o, przy samym, przy samym wejściu z tej strony do szklarni też, no patrzę, mówię, no coś się dzieje z tymi liśćmi, co jest grane? No przejrzałam się, no, no przędziorek, słuchajcie, przędziorek. A zauważyłam go kilka dni temu yy, na chwaście tutaj. Yy, yy, jakiś tam chwast sobie, wiecie, rósł w doniczce, usy, u, urósł dosyć duży. Popatrzyłam na liście, patrzę, no przędzior, nawet bez, wiecie, bez lupy, bez niczego, przędzior, no ale wiecie, chwasta wyrwałam, wyrzuciłam, dobra, dziękuję, do widzenia. No i dalej, wiecie, no, no nie pomyślałam, no pom- nie pomyślałam, a że to tak może być. <laughs> Także, moi drodzy, życzę wam, żebyście nie mieli takich przygód w ogrodzie, jak ja mam, ale przeglądajcie swoje rośliny raz na jakiś czas, bardzo dokładnie, bardzo uważnie. A tymczasem ja żegnam się z wami serdecznie. Dziękuję pięknie za oglądanie. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!